Witajcie moi drodzy w kolejnym porannym materiale, w którym oczywiście skupimy się na pogodzie, tym razem na pogodzie w niedzielę. Zobaczymy, jak pogoda pod koniec tego długiego weekendu będzie wyglądała, bo poprzednie dni naprawdę wyglądały na przyjemnie, bardzo przyjemnie. Za moimi plecami widok nad polskie morze. Generalnie prawie cała linia brzegowa była z chmurami takimi niezbyt dużymi, kłębiastymi, ale ogólnie z bardzo ładną pogodą. To i też ilość ludzi to pisała. Te, kole, te korki, które tam były, były naprawdę duże. Z tego co widziałem, naprawdę dużo się działo. Parawany są, więc widać, że jest <laughs> impreza. Moi drodzy, impreza jest również nad Oceanem Atlantyckim, ponieważ tam, jeżeli dobrze się przyjrzymy, no to zauważymy całkiem konkretnego gagatka. Jest to już huragan Erin. Kilka odcinków wcześniej wspominałem Wam o burzy tropikalnej Erin, która ma tutaj szansę na utworzenie, na, na przejście, przeistoczenie się w huragan i mamy już huragan z tego co widzę piątej kategorii z bardzo konkretnie zarysowanym okiem. Zobaczcie, jak to oko wygląda, jak się przemieszcza w kierunku Florydy, w kierunku tutaj wysp, w kierunku Dominikany, chociaż bardzo duże, bardzo dużo wyliczeń wskazuje na to, że ten huragan będzie przemieszczał się raczej w kierunku północnym, odbije na północ i to też jest dobry moment na to, żeby nagrać odcinek o samym tym huraganie oraz o tym, czy on wpłynie na pogodę w Europie, czy on wpłynie na pogodę w Polsce i w jaki sposób. Tutaj z racji tego, że to jest prognoza poranna, tak naprawdę skupimy się tylko na chwilę na tym, co się będzie działo. Ten huragan będzie wędrował na północ od wysp, od Dominikany chociażby, od Puerto Rico i od Kuby, kierując się właśnie w kierunku północnym i widzimy, że na tą chwilę on będzie nam się tutaj nasilał. Mamy Major Storm w tym momencie. Widzimy, że porywy wiatru do stu sześćdziesięciu mil, więc naprawdę bardzo duże porywy wiatru. Co się będzie działo dalej? Oczywiście będziemy obserwować, na pewno będziemy tutaj Was o tym informować. Jutro mam zamiar, znaczy jutro, a może i dziś mam zamiar nagrać odcinek, który pojawi się w godzinach popołudniowych właśnie w temacie tego huraganu. Dziękuję moi drodzy za wsparcie kolejnym osobom. Buli Buli, Sławomir G i Turbo Turbo dziewięćdziesiąt trzy dołączyli do grona naszych wspierających, wspierających inicjatywę szerokich prognoz pogody, a nie bardzo krótkich, które są w telewizji. Dziękuję Wam za to serdecznie. Dziękuję też wszystkim, które, którzy wspierają, a ci, którzy by chcieli wspierać, to linki no, oczywiście do tego są w opisie. Mamy burzę, to znaczy burz nie mamy, to znaczy troszeczkę burz dzisiaj było, ale znaczy dzisiaj, wczoraj, czyli w Sobotę bardzo niedużej ilości w okolicach Kotliny Kłodzkiej nam pogrzmiało, pogrzmiało nam w okolicach Leżajska, chociażby w okolicach Rzeszowa, ale struktura tych burz no, nie zachwycała. Wynikało to właśnie z braku energii potencjalnej, znaczy nie tyle z braku energii potencjalnej, co z braku przede wszystkim niedosytów tych, tej wilgoci. Zobaczcie, w okolicach Leżajska troszeczkę więcej tej wilgoci się pojawiło. Utworzyła nam się bardzo szybko w sobotę superkomórka burzowa i tak jak szybko się utworzyła, tak szybko zanikła. I właśnie to z braku tej wilgotności. Bo gdyby wszystko nam zagrało, mielibyśmy dzisiaj naprawdę konkretne burze, tym bardziej, że różnica temperatur między Polską południowo-wschodnią a północno-zachodnią to aż trzydzieści trzydzieści jeden stopni Celsjusza, więc jak no, w sobotę mogłyby być konkretne burze, ale jak sami wiecie, burze to jest wiele różnych czynników, które wpływają na pogodę. Moi drodzy, pogoda w niedzielę, no cóż, tu przede wszystkim będziemy mieli w, w, na wpływ na pogodę tutaj będą działały przede wszystkim układy baryczne, które będą znajdowały się po lewej i po prawej stronie Polski, jakby to tak nazwać. Przede wszystkim musimy zwrócić uwagę na niż i musimy zwrócić uwagę na te dwa wyże, które się znajdują nad Wyspami Brytyjskimi. Te dwa układy są bardzo istotne pod kątem tego, co tutaj w Polsce będzie się działo i przede wszystkim pod kątem temperatur, bo te dwa układy spowodują i już powodują generalnie spływ chłodnych mas powietrza. Te chłodne masy powietrza z północy oczywiście spływają w kierunku południowym, południowo-wschodnim. W ten sposób. To dziwnie wygląda w sumie ten rysunek, ale tak to właśnie wygląda. Z północy spływa bardzo chłodne powietrze, które dociera do Polski i wypiera nam to bardzo ciepłe powietrze zdecydowanie bardziej w kierunku południowym, a więc tu, a więc tu. Więc cóż, chłodne powietrze w tym momencie tutaj dosyć mocno sobie poczynia i raczej będzie poczyniało w kolejnych godzinach. W godzinach porannych ciśnienie najwyższe w Polsce zachodniej. Tam będziemy mieli tysiąc osiemnaście, tysiąc szesnaście hektopaskali. W Polsce wschodniej to ciśnienie będzie niższe, tysiąc dziesięć, tysiąc dziesięć, tysiąc dwanaście hektopaskali. W nocy z niedzieli na poniedziałek wzrost ciśnienia od zachodu znów będziemy dostawać się pod wpływ pola podwyższonego ciśnienia. I teraz tak, jeśli chodzi o opady, no to tutaj przede wszystkim, moi drodzy, opadów nie będzie w nocy z niedzieli na poniedziałek, przepraszam, z soboty na niedzielę, Tych opadów nie będzie, natomiast w godzinach południowych możliwe, że gdzieniegdzie w Polsce południowo-wschodniej pokropi, ale później, około godziny siedemnastej, osiemnastej z północy zacznie nasuwać się strefa konwekcyjnych opadów deszczu. Tylko tak, te opady nie powinny być zbyt silne, ale widzi je większość wyliczeń modeli numerycznych. Jedne widzą troszeczkę więcej tych opadów, drugie widzą troszeczkę mniej, ale w województwie warmińsko-mazurskim i województwie podlaskim i w województwie pomorskim troszeczkę popadać może. Formacje konwekcyjne będą wędrowały z północy w kierunku południowym, szczególnie w linii na zachód od Olsztyna, na południu bez opadów i zdecydowanie więcej słońca. Jeśli chodzi o te opady, no to tego, tych opadów zbyt dużo nie będzie, szczególnie tutaj okolice Gdańska, Olsztyna, Giżycka mogą liczyć na troszkę więcej opadów, no ale to może być jakieś pięć do ośmiu bądź dziesięciu milimetrów, więc wcale nie jakieś duże ilości. Energii potencjalnej dostępnej drogą konwekcji nie będzie dużo. W Polsce północno-wschodniej, gdzie te, kom- te komórki konwekcyjne mogą się pojawić, tej energii będzie naprawdę mało, do pięćdziesięciu dżuli na kilogram, a to spowoduje, że tam burz nie będzie. Co dalej temperatury? Poranek chłodny w całym kraju od dwunastu do czternastu stopni Celsjusza, choć Polska południowa z wyższymi temperaturami szesnaście do osiemnastu stopni Celsjusza. Tu zdecydowanie te temperatury będziemy mieli wyższe, ale kolejne godziny, no to już wzrost temperatur chcielibyśmy powiedzieć. No i faktycznie, szczególnie w Polsce południowej, południowo-wschodniej dwadzieścia dwa stopnie Celsjusza, następnie też dwadzieścia dwa w Polsce zachodniej, centralnej i północnej, czyli tam, gdzie będziemy mieli operację słoneczną, ale na północnym wschodzie no tych dwudziestu dwóch raczej nie będzie. osiemnaście do dziewiętnastu stopni Celsjusza na tym obszarze, a więc no cóż, nie widzimy tutaj raczej takich wysokich temperatur. Wieczorem i w nocy ochłodzenie, znaczy chło, ochłodzenie, chłodniej po prostu, szczególnie po godzinie dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej w wielu miejscach kraju temperatury znów zaczną spadać do trzynastu bądź czternastu stopni Celsjusza, szczególnie w Polsce południowej, południowo-zachodniej, a więc tam, gdzie będzie najmniej zachmurzenia, te temperatury nam najmocniej spadną. Porywy wiatru w niedzielę najsilniejsze w Polsce północnej, północno-wschodniej od czterdziestu do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Na pozostałym obszarze od dziesięciu do trzydziestu kilometrów na godzinę i wieczorem uspokojenie tych porywów wiatru. Wiatr będzie wiał z północy w kierunku południowym, jeśli chodzi o wybrzeże, skręcając w kierunku południowo-zachodnim, a więc mniej więcej w taki sposób, jak tutaj zaznaczyłem Wam na strzałkach. Moi drodzy, widzimy się w kolejnym materiale. Zapraszam Was do subskrypcji kanału. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!